W tym roku planowałem nie pójść, ale okazuje się, że znów się nie udało.
To jest wspaniałe doświadczenie, przebywanie z ludźmi i właśnie poznanie wierzących osób bliżej, bo w środowiskach takich młodzieżowych nie zawsze mamy okazję poznać się z takimi ludźmi, a jednak to jest przydatne przy rozwijaniu swojej wiary i umiejętności głoszenia dobrej nowiny wśród takich właśnie mniej wierzących.
Los zły i oczy mgłą zasnuje. Miej w sobie tę ufność, nie lękaj się.
Niektórzy się śmieją, niektórzy podziwiają, niektórzy myślą, że to jest takie niemożliwe pójście na pielgrzymkę w tym wieku, że to tylko starsze panie idą, a tu naprawdę jest świetna zabawa, na przykład wczoraj na koncercie.
Taki osobisty wymiar rekolekcji. Pobycia z drugim człowiekiem, nauczenia się go kochać w tym, co jest piękne, ale też w tym, co jest trudne.
Zawsze chciałam wziąć udział w pielgrzymce i co roku było mnóstwo różnych wymówek, ale w tym roku sobie postanowiłam, że idę <laughs> na pewno. No i jesteśmy.
My chcemy więcej Ciebie, więcej łaski Twej. Pragniemy, pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej.
W pielgrzymowaniu jest coś tak szczególnego, wyjątkowego. W tej grupie ludzi podobnie myślących, podobnie wierzących, łączących się w taki czy inny sposób i człowieka ciągnie do kościoła. Do kościoła przekonuje się, że jest jego częścią, fragmentem i Kościół będzie taki, jaki my, jacy tu będziemy, taki będzie Kościół.
Pragniemy więcej mocy, więcej miłości Twojej.
Doświadczam takiej ogromnej otwartości i wśród księży czy sióstr, wśród takiej duchowości, ale też wśród ludzi.
Pielgrzymka też napełnia czymś takim, żeby coś w tym życiu jednak tam zmienić. Jakieś jedno małe coś.
To jest tak jak Boże Narodzenie i Wielkanoc, to po prostu musi być.
Po pierwsze, czas spędzony z Bogiem. Tu nigdzie nie będziesz tak blisko Boga jak tu. Przez te wszystkie odciski i bóle stóp, naprawdę te intencje idą prosto na Jasną Górę do Matki i naprawdę to daje mi ta pielgrzymka, że te wszystkie intencje, z którymi idę, zawsze są ze mną i zawsze wiem, że Bóg o nich pamięta.
Teraz wracamy po ponad 10 latach i właśnie wzięłyśmy najstarsze córki z siostrą i wracamy na szlak pielgrzymi już z nowym pokoleniem.
Jesteśmy dopiero pierwszy dzień, ale polecamy wszystkim. Jest super.
I zapraszamy na szlak. Chociażby na jeden dzień, na jeden etap, na jedną godzinę, ale koniecznie. Czekamy.
Tutaj naprawdę żyje ta pielgrzymka pełnią życia.